Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam na odcinek otwieramy, ale taki troszeczkę otwieramy ekstra, ponieważ pokażę Wam tylko i wyłącznie rzeczy z Shein. Koniecznie oglądajcie dalej. Zaczniemy sobie od tej najbardziej hałasującej rzeczy. Jak widzicie, pierwszy produkt to kurteczka sztruksowa w kolorze khaki. Początkowo chciałam taką w kolorze różowym, niestety już się wyprzedały na stronie, więc postawiłam na taką. Ona ma kołnierzyk wyłożony futerkiem. Futerko jest również w środku i przy końcu rękawów. W środku jest podszewka, jeżeli chodzi o rękawki. I ja wybrałam rozmiar M. Mam nadzieję, że będzie dobra. Na początku na pewno jej nie zapnę, sami wiecie, ale później już w okolicach wiosny będę mogła ją nosić zapiętą. Teraz coś, czego jestem mega ciekawa, ponieważ jest to dresik. <laughs> Na dole są ściągacze, spodnie w kolorze różowym. Tutaj jest gumka. Teraz myślę, że będę mieć jednak problem, żeby ubrać te spodnie, ale zobaczymy. No i bluza. Bluza jest teraz takim modnym zameczkiem u góry. Mi się wydaje, że to bardzo ładnie wydłuża szyję, kiedy sobie taki zamek troszeczkę rozepniemy. Tutaj są również ściągacze przy rękawie. Bluza taka kangurka, bardzo fajna. Mam nadzieję, że będzie pasować. Tutaj, jak pewnie się domyślacie, mamy sweterek. I już mi się podoba, już jestem zakochana w tym kolorze. Zobaczcie, ma wielki golf. Tutaj jest taki dosyć luźny, więc spokojnie w niego wejdę. Rękawki, z tego co mi się wydaje, nie są długie. Przynajmniej tak to wygląda, ale wszystko będzie lepiej widoczne na mnie. W każdym razie myślę, że to był super łup, bo naprawdę kolor jest cudowny.
I kolejny sweterek. Ten sweterek jest bardzo przyjemny w dotyku. To taki długi kardigan, który posiada kieszonki. Rękaw oczywiście, tak jak widzicie, jest długi, nie jest zapinany. Tutaj ma taki ala ściągacz na dole. <laughs> I powiem Wam, że szukałam czegoś takiego w kolorze beżowym, ale żeby nie był to taki ciepły beż, tylko dosyć chłodny. No i tutaj mi się udało trafić z kolorem, więc jestem zadowolona. A ostatni sweterek, już go rozpakowałam. Wygląda w ten sposób. Myślałam, że będzie nieco dłuższy i że kolor będzie bardziej taki wpadający w biel, a tutaj mamy nawet taką delikatną brzoskwinię, więc nie wiem, czy będzie mi po prostu pasować, ale wydaje się być fajnie wykonany. Ma taki gruby, warkoczowy splot tutaj na rękawach i tutaj ma frędzle, które niestety są jeszcze nierozprostowane, ale myślę, że jak powieszę sobie gdzieś na krześle na przykład, to troszkę mi się rozprostuje ten sweterek. Chociaż powiem Wam szczerze, że ja też wieszam czasami swetry na wieszaku. Zależy jaki sweter. Niektóre się nie rozciągają tak, żeby później <laughs> nie dało się z nimi nic zrobić. W każdym razie uważam, że ten sweterek również jest ładny. Chociaż powiem szczerze, że wygląda nieco inaczej niż na zdjęciu. I to by było na tyle. Jeszcze Wam powiem, że aktualnie na Shein trwa wyprzedaż z okazji Black Friday. Trwa ona od 18 listopada aż do 2 grudnia, także jeszcze macie troszkę czasu. Możecie oczywiście skorzystać, jeżeli czegoś potrzebujecie, jeżeli coś z tych rzeczy, które Wam pokazywałam, może wpadło Wam w oko. Dodatkowo mam dla Was rabat 15% na wszystkie rzeczy na stronie. Tutaj się wyświetli kod, który należy wpisać i także wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym filmie.